Architekt, tak jak prawnik, lekarz, dziennikarz, to jest zawód zaufania publicznego. Oczywiście działamy na zlecenie, ale tak samo jak lekarz, do którego przychodzi pacjent, który musi podjąć decyzje, które zawsze służą dobru pacjenta, tak samo architekt powinien planować, projektować taką architekturę, która odpowiada potrzebom zamawiającego, ale także wszystkim tym, na których ta architektura wpłynie. Przestrzeń publiczna jest naszym wspólnym dobrem i prawo do mieszkania w dobrej przestrzeni jest naszym prawem głównym, prawem obywatelskim. Czasami jest tak, że żeby robić dobrą architekturę, to trzeba jej nie robić. Niestety czasami architekt musi podjąć taką decyzję, że zamówienie, które otrzymał, jest niemożliwe do realizacji w takim kształcie, który wyobraża sobie zamawiający. I to jest ten moment wyboru etycznego, dlatego że to, co zrobimy, co może być też bardzo piękne, estetyczne, wpisze nam się w portfolio bądź naszym kolejnym doświadczeniem, ale jednak no, niekorzystnie wpłynie na przestrzeń.
Myślę, że architekci powinni skupiać się przede wszystkim na tym, co mogą dodać od siebie ponad to, czego zażyczył sobie klient. Takim świetnym przykładem jest przykład osiedla Sady Żoliborskie Haliny Skibniewskiej sprzed ponad 50 lat, gdzie architektka dostała do zaprojektowania określoną liczbę mieszkań o określonym metrażu, więc musiała właściwie zrobić to samo, co w tej chwili architekci robią, projektując dla deweloperów. Dostają bardzo ścisłe ramy ekonomiczne, ale uparła się, że doda coś od siebie, czyli nie tylko zaprojektuje te mieszkania staranniej, z myślą o rozwoju rodziny w czasie, nie tylko z bardzo tanich materiałów postara się wycisnąć jak najciekawszą estetykę, ale też ocali jak najwięcej drzew.
Nasze projekty robione ze Stowarzyszeniem Odblokuj to są takie projekty, które nawiązują bardzo często do tych oryginalnych projektów, do tych pierwotnych idei projektantów, które często gdzieś tam z biegiem czasu zostały zapomniane i wygubione.
Zaczynaliśmy od osiedla Służew nad Dolinką, który, jak sama nazwa wskazuje, jest osiedlem położonym przy samym parku i od początku był strukturalnie bardzo ściśle powiązany, natomiast od jakiegoś czasu myśli się zupełnie rozdzielnie o przestrzeni parku i o przestrzeni osiedla. I tutaj działanie było bardzo proste, ponieważ myśmy, wykorzystując fakt, że większość mieszkań w tym osiedlu to jest taki sam typ mieszkania M3, czyli dwupokojowego z kuchnią. Bloki wyglądają jakby jak szufladki poskładane z identycznych pudełek. Wysunęliśmy jedno z nich, oczywiście wirtualnie, i stworzyliśmy taką makietę 1 do 1 pojedynczego mieszkania, które wstawiliśmy w zieloną przestrzeń dolinki, a potem jakby symbolicznie otworzyliśmy ścianę tego mieszkania. To symboliczne otwarcie tych ścian miało jak gdyby pokazać potencjał tego, że rzeczywiście mimo tego, że żyjemy w takich warunkach, jak żyjemy, to nie oznacza to, że musimy się w tych naszych szufladach zamykać.
Cześć.
I'm from Holland, yes. Oops, sorry.
My jesteśmy architektami, uważamy się za architektów, chociaż działamy w rozszerzonym polu dyscypliny. Zajmujemy się właśnie takimi peryferiami, którymi jeszcze wcześniej nikt się nie zajął. Kilka lat temu, żeby sobie zmapować to, co może robić architekt, zbudowaliśmy taką platformę w internecie architecturemap.net, ona cały czas funkcjonuje i tam każdy z naszych kolegów, my też sobie co jakiś czas możemy zajrzeć i zobaczyć, czym jeszcze się nie zajęliśmy.
Są tematy rewitalizacyjne, którymi się zajmowaliśmy, jeżeli chodzi o motyw, który nazwaliśmy respektem dla moderny, a więc znajdowania i nadawania budynkom modernizmu powojennego, zazwyczaj w złym stanie technicznym, zapomnianego, źle traktowanego, nowych funkcji. Z tego powstał temat, który był takim ucieleśnieniem całego tego procesu w postaci rewitalizacji dolnego pawilonu stacji Powiśle.
My przyjęliśmy takie założenie, jak najmniej jakby współczesności tam wlejemy, jak najbardziej będziemy szanować tą substancję, która została do naszych czasów z tej architektury Arseniusza Romanowicza i Piotra Szymaniaka. I to jest na przykład oryginalny profil z Warszawy Powiśle, z tej ściany kurtynowej i jego jakby wyjątkowość polega na tym, że on udowadnia, iż architekci w tamtym okresie musieli stosować rzemieślnicze rozwiązania, aby udawać takie rozwiązania technologii masowej. Wtedy po prostu tego zapotrzebowania nie było na profile, takiego, żeby jakby przemysł to udźwignął. I tu widzimy z płaskowników zbudowany taki profil skrzynkowy z dużą ilością takich przewierconych śrubek.
I to miało dawać taki właśnie wygląd zachodni. Ten kiosk z wódką i kulturą, w którym Warszawa Powiśle jest, bardziej się przyczyniła do popularyzacji tego typu budynków niż publikacje, wykłady i te wszystkie wystawy, które organizowaliśmy.
Architekci przedwojenni budujący społecznie to byli architekci o poglądach głównie lewicowych, ale niekoniecznie. To jest pewien mit, że budownictwo społeczne, spółdzielcze, przedwojenne to był program czysto lewicowy. Wtedy panowało konsensus taki ponadpolityczny wśród architektów, że mieszkanie jest podstawowym problemem do rozwiązania. Zarówno mieszkanie jako pojedyncza jednostka, wygoda zamieszkiwania i rozgęszczenie mieszkań, jak i dzielnica mieszkaniowa jest pewnym najistotniejszym elementem miasta, najistotniejszym problemem dla urbanistów, takim największym wstydem dla architektury i urbanistyki po XIX wieku, kiedy zbudowano taśmowo bardzo dużo byle jakich mieszkań, w których żyło się źle i które składały się na bardzo niewygodne, niefunkcjonalne i niehigieniczne miasto. Projektowali mieszkania społeczne zarówno Syrkusowie, którzy mieli poglądy lewicowe i również po II wojnie światowej włączyli się w budowanie systemu, podobnie jak ich kolega Roman Piotrowski, powojenny minister budownictwa i jedna z głównych postaci odbudowy Warszawy. Ale problemem mieszkaniowym interesowali się również Brukalscy, którzy byli piłsudczykami lekko lewicującymi.
Myśląc o Muranowie, głęboko właśnie poruszającą historią jest oczywiście opowieść o przeszłości Muranowa, o getcie, które tam było, o całej tragedii i o późniejszym osiedlu, które powstało od początku jako swego rodzaju manifest. Stąd pomysł na nazwę tego projektu, czyli Osiedle Pomnik. Po wojnie zastanawiano się, co zrobić z przestrzenią zupełnie zburzonej dawnej dzielnicy żydowskiej, pełnej gruzów, gdzie właściwie pozostał tylko jeden budynek kościoła. Padały różne pomysły, między innymi takie, żeby po prostu ogrodzić tą przestrzeń i zostawić już ją na wieczność w takim stanie, żeby ludzie właśnie pamiętali. Natomiast ludzie, którzy nad tym myśleli, doszli do wniosku, że jest to wtedy Pewna forma zwycięstwa jednak faszystów, która pozostanie już na trwałe w przestrzeni i którą w ten sposób uwiecznimy. Dlatego w tym miejscu powinno wrócić życie i wrócić miasto. To jest dosyć straszny pomysł, bo tak naprawdę jest to wybudowane osiedle na cmentarzysku, co więcej z wykorzystaniem gruzu ze zburzonego getta, ponieważ tam została wprowadzona taka technika stosowania gruzobetonu, na miejscu były tworzone, był ten gruz mielony, odzyskiwany i z tego były robione prefabrykaty, z których budowano budynki. Rzeczywiście po wojnie przyjeżdżały do Warszawy ekipy z różnych miast w Polsce, a nawet z zagranicy, bo była też na przykład ekipa z Jugosławii i ludzie razem fizycznie pomagali budować nowe domy.
Podaj cegłę.
Dlatego wymyśliliśmy projekt, w którym nawiązujemy do tego wspólnego budowania. Instalacja została zrobiona z 10 tysięcy elementów przezroczystych cegiełek. Składało się to na rodzaj takiej chmury, która stanęła w przestrzeni Muranowa. Była obecna przez jakiś czas, po czym te cegiełki można było zabrać po prostu ze sobą. Ta zresztą liczba 10 tysięcy też miała odpowiadać liczbie mieszkańców.
W tej chwili w Warszawie stoi kilka naszych instalacji. W parku przy bulwarach nad Wisłą postawiliśmy w ubiegłym roku 4 rzeźby, które zostały zaprojektowane przez zaproszonych artystów i architektów. Mają one bardzo różny charakter. Jest to tak naprawdę zabawa z pewną konwencją wykorzystania przestrzeni publicznej czy przestrzeni parkowej do tego, żeby dodać do niej pewne elementy, które są nie tylko użyteczne i użytkowe, ale także mają taki charakter bardziej związany ze sztuką. To, co my robimy, co robi Fundacja Bęc Zmiana swoimi małymi akcjami artystycznymi, dostawianiem drobnych elementów przestrzeni parkowej albo robieniem jakiejś małej instalacji, która wydaje się no tak naprawdę czymś szalenie, nieporównywalnie mniej istotnym niż zagospodarowanie 12 hektarów przestrzeni miejskiej pod osiedla deweloperskie, że taką niewielką właściwie pracą można wykonać bardzo taki duży i znaczący krok, Ku innemu wyobrażeniu sobie miasta. Nasze miasta nie muszą być zbudowane przez deweloperów i z mieszkaniami, które są sprzedawane ludziom za kredyty. Nasze miasta mogą naprawdę być zbudowane przez kooperatywy, zawiązywane po prostu przez mieszkańców albo w inny sposób, który kwestionuje ten prymat rynku i biznesu nad tym, jak miasto powstaje.
Potrzeba również woli politycznej, która sprawi, że miasta uznają, że budownictwo komunalne to nie jest jakiś balast, że zasób komunalny mieszkaniowy to jest atut pozwalający rozwijać miasto harmonijnie, że jest to instrument rozwiązywania problemu mieszkaniowego, że jest to instrument przeciwdziałania wszelkim niedostatkom czy patologiom społecznym, że jest to wreszcie sposób na to, żeby miasto stało się graczem na rynku nieruchomości. Bo jeśli miasto będzie oferowało przyzwoite i tańsze mieszkania, to rynek będzie musiał na to odpowiedzieć, będzie się musiał bronić i będzie musiał też obniżać ceny w budownictwie komercyjnym. To jest możliwe, marże deweloperów są ogromne i jest z czego ścinać. Myślę, że w Warszawie mamy bardzo dużo architektury dobrej, bardzo dużo pojedynczych dobrych budynków i ta średnia architektoniczna, jeśli chodzi o budynki mieszkalne, biurowe, jest coraz wyższa z roku na rok. Natomiast leży zupełnie urbanistyka. To nie jest problem tylko Warszawy, ale całego kraju. Urbanistyka nawet nie ma dobrych warunków prawnych do tego, żeby się rozwijać. Planów dla całych miast obowiązujących nie da się robić, bo prawo tego nie przewiduje. Plany miejscowe powstają, ale ich projekty są wyłaniane w przetargach, w których decyduje cena, więc z tą jakością planowania jest bardzo różnie.
Ja jestem wielkim zwolennikiem takiej architektury partycypacyjnej, gdzie użytkownicy mogą stać się uczestnikami tego procesu projektowania od samego początku. Udało się już przeprowadzić pierwsze takie projekty właśnie pilotażowe dotyczące procedury tworzenia miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Dotychczas było to tak, że owszem, odbywały się obowiązkowe konsultacje w minimalnej formie i zwykle ludzie po prostu nie wiedzą o tym, że taki miejscowy plan dla ich bezpośredniego otoczenia jest tworzony. Konsultacje odbywają się, wyłożenia planów odbywały się w Pałacu Kultury na przykład. Jakby wieszana jest po prostu plansza, gdzie językiem już stricte planistycznym, zastosowaniem linii, które oznaczają konkretne rzeczy, tak zwane rekinki, wprowadza się pewne zasady tworzenia przestrzeni, których nikt nie rozumie.
Ponieważ jest to rzecz, która bezpośrednio nas dotyczy i tak jak już powiedziałam, prawo do życia w dobrej przestrzeni jest jednym z podstawowych praw człowieka, to powinniśmy traktować odbiorców tych planów odpowiedzialnie i podmiotowo, to znaczy przedstawić im to w takiej formie, żeby oni rzeczywiście mogli to zrozumieć. Jako Stowarzyszenie Odblokuj udało nam się zrobić taki przewodnik po planach miejscowych, właściwie o co w tym wszystkim chodzi i staramy się w ten sposób właśnie działać przy poszczególnych planach. Znaczy najpierw tłumaczyć, co to jest, jakby co możemy w tym zrobić, jaki jest zakres działania miejscowego planu. Robimy też wtedy takie dodatkowe działania, które mają pomóc w percepcji przestrzeni, czyli na przykład spacery, które pokazują wartość przestrzenną danego miejsca, prelekcje osób, które się na tym dobrze znają. Pokazujemy wariantowe rozwiązania i pokazujemy je również na makiecie i co ważne, pokazujemy je na miejscu. Bardzo ważna jest też sama informacja. Jeżeli możemy sobie pozwolić na to, że na przykład o nadchodzących wyborach informujemy przez powieszenie zwykłej kartki A4 na każdych drzwiach, tak, do budynku, to dlaczego nie możemy tego robić w momencie, kiedy zapadają bardzo istotne decyzje dotyczące tego miejsca? Wydaje się, że to po prostu powinien być w tej chwili standard, że na każdych drzwiach wejściowych do budynku znajduje się informacja o tym, że taki plan jest podejmowany i takie, a nie inne działania informacyjne zostaną tutaj zrealizowane.
Miasta się rozrastają, zamieniają się w samodzielne republiki, które właściwie przejmują funkcję państw. Stają się dość samodzielne, jeśli chodzi o kształtowanie swojej własnej polityki, ale także jeśli chodzi o absorpcję i zasysanie ludności. Jesteśmy już w tej chwili na takim etapie, kiedy więcej ludzi mieszka w miastach na świecie niż poza nimi, a więc zaczynamy mieć wobec niego oczekiwania. I to są oczekiwania, które bardzo dobrze nazywają, postulują i walczą o nie środowiska nazywane aktywistycznymi. I to wymieszanie rozmaitych potrzeb, postaw powoduje taką masę krytyczną, która w ostatnich, nie wiem, kilkunastu latach w Polsce stało się bardzo widoczną i sprawczą siłą kształtującą miasta.